Siema, Szymon.
Get a chance, it shows you fine. Just so we know what you've had, that's all.
To już nas jest z jedenastu.
And have a good day.
Jest pierwszy sygnał na dzisiejszym kopaniu. Nawet nie musiałem łopaty używać, tylko odkopnąłem butem, pinpointerem namierzone i chyba jest monetka. No tutaj sobie leży, widzicie, nawet nie kopane.
Moneta z eBaya!
Moneta albo guzik. Guzik. Dobra. Pierwszy, no dość stary po łóżku, można stwierdzić. No i dobra, jest pierwszy guzior. Jo.
Jest kolejny sygnał i jest Rzymek. Troszkę trzeba go wyczyścić, ale jest. Morda widoczna jak nic. Tutaj młody mam wodę, jakbyś mógł. Psikniemy go trochę. No ale na dnie tam gdzieś.
Gdzie ty ją masz?
Ale już widać detale, jest morda Rzymianina.
<laughs>
<laughs> Trochę go tu umyjemy.
Jest, będzie ładny, ładny jest.
Nie wiem, czy kamera to uchwyca, ale jest morda jakiegoś władcy.
Władca pierścieni.
Później się doczyści, później się doczyści, to będzie wszystko jasne. No ale dobra. Na guzikowym polu Rzymianin. Jo. Jest monetka, chciałem wam nagrać, jak ją kopię, ale kurczę się GoPro wyłączyło jak zwykle. Mam problem jakiś. Prawdopodobnie karta. Dobra, jest baba na wózku w stanie agonalnym. Chociaż po wyczyszczeniu może by coś było widać, ale no nie ma sensu tego czyścić, bo czyścić monetę, żeby zobaczyć babsztyla na wózku, to no sorry, ale nie dla mnie. No jak na razie jest jak jest. Jest ten Rzymek wpadł, zrobił dzień jak na razie. No i dobra. Zobaczymy się przy następnym dołku. Yo. I mamy, kurczę, nie jestem pewny, ale wygląda jak jakiś klucz do nakręcania czegoś. Yy, dobra. Jest guzior. Trzeci z rzędu, ale pierwszy taki godny wyciągnięcia kamerki. Yy, posrebrzany. No, jest jak jest. No i kolejny dołeczek, kolejny znajdka. Tym razem jakiś artefakcik. Jedyne, z czym mi się to kojarzy, to kawałek ostrygi od buta. Ale po prostu zgaduję w tym momencie, nie mam zielonego pojęcia. Jak ktoś wie, proszę napisać w komentarzu. Ja nie chcę palnąć głupoty. No tak mi się po prostu kojarzy. O, przez moment serce mocniej zabiło, bo myślałem, że fibula, widziałem tylko kształt, ale po przeczyszczeniu nie, nie wiem co to jest. Jakiś stary, bardzo stary gwóźdź. No. Nie będę zgadywał jak stary i co to jest na pewno, bo nie wiem. No ale jest kolejna znajdka. Do następnej. Ale niestety jest coś w stylu ołowianego tokena. Może. Nic na nim nie ma. Płaski, ołowiany krążek. Ale to swoje lata ma. Jeżeli wychodzą ołowiane krążki jak ten, to tutaj w pobliżu musi coś się kryć. Dobra, szukamy dalej. Bardzo ładny sygnał i na żywca go.
Ładny, czysty, stały sygnał. Nieskaczący. No i co mamy? Mamy coś takiego. Znowu ten stary gwóźdź, czy coś w tym stylu, zawinięty tym razem. Siedzimy pod drzewkami w cieniu. Gorąco jak na... Co to już jest? Październik.
Październik, połowa prawie.
Październik. Tutaj macie Przema O R X.
Siema.
Tam chodzi Mario, nie wiem czy go widać, ale chodzi. Nic nie znajduje jak to Mario. Były chwile przebłysku, ale już po wszystkim. O, co wam mam, mogę powiedzieć? Poleżę sobie tutaj chwilę i ruszam za hamerem. Na razie znajdka dnia ten Rzym. No i tyle na razie. O, włączę się po przerwie przy pierwszym dołeczku. Jak na razie strzał. No i jest takie cusik w dołeczku, w grudce. Um, malutki. Nie wiem co to jest dokładnie, bo połamane po bokach. No mało sygnałów, kieruję się w stronę auta. Nie mam już siły chodzić. No zobaczymy, na razie szału nie ma. Już chyba nie będzie dzisiaj. No ale powolutku, pomalutku, pomalutku do auta. Polatramy trochę, zobaczymy. Wyjdzie coś jeszcze po drodze, się włączę. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno. Dobra, do następnego. Pokopane. My już przy autach. Szwajcar jeszcze w polu, ale to Szwajcar nie. Gdzieś, gdzieś przy żywopłocie jest. No zaraz go namierzymy dronem. <laughs> Dobra. No, to było na tyle na dzisiaj. Do następnego wypadu.
That's all, folks.